Cześć, witam Was po raz kolejny. Kolejna Astra i kolejny problem. W tej Astrze zacinały się tutaj te zawiasy właśnie, które teraz widzicie. Tu jest taka tulejka, którą zaraz będę wymieniał. O, widzicie, jak to wszystko lata. O. Przez tą tulejkę, która się tutaj znajduje przy zamykaniu dachu, rozsypała się szyba. Właśnie ją będę zakładał, bo już kupiłem nową. To pomasakrowało trochę tą uszczelkę, ale za chwilę ją poprawimy. Zdemontowałem cały boczek. Nie jest to miła impreza w tym samochodzie, jeżeli chodzi o tylną szybę. Musimy zdemontować kanapę, odkręcić cały górny słupek, rozkręcić boczek, wyciągnąć głośnik. O, tutaj widzicie moje części, które zdemontowałem. Tu jeszcze są kawałki starej szyby. Znakiem tego, że ten mechanizm nie był na pewno przez nikogo nigdy smarowany. Dach szedł krzywo. Doparł do szyby po złożeniu, nie zadziałała krańcówka. No i szybka się rozsypała, bo jest hartowana. Także proponuję Wam wszystkim przesmarowywać te zawiasy. One są narażone na wodę. Potrafią rdzewieć, przycinać się. Siłownik pchnie mechanizm od zamykania tylnego dachu. No i potem jest problem. Od razu widać o tutaj na załączonym obrazku, jak siada tylna przesłonka. O, teraz to dokładnie widać. I tutaj również. Aby zdemontować tą szybę, w środku mamy otworki. Tu jest podnośnik schowany akuratnie w tym miejscu. Musimy go całego zdemontować i będziemy ją zakładać. Ale pierwsze musimy wymienić tą tulejkę. Jeżeli jej nie wymienimy, to wymieniamy z obu stron, bo z drugiej na pewno lepsza nie będzie. Zdemontowałem już podnośnik szyby. Musicie usunąć tą listwę, która jest u góry. Ona zmontowana na trzech śrubkach. Dwie śrubki od góry. Później, czyli o te dwie.
I na dole jest trzecia tutaj. Zaraz Wam pokażę. Tylko muszę go obrócić. O, proszę. Tutaj mamy trzecią. Wypinamy wtyki od silnika. Wychodzi ona fajnie. I szyba jest montowana na trzech śrubkach tutaj. Raz, dwa i trzy. Chciałem Was jeszcze przestrzec przed jedną rzeczą. Pod spodem, pod tą szybą muszą być założone gumowe podkładki. Z tamtej strony, z której dokręcacie śrubę, czyli od blachy, żeby szyba nie dolegała blachą do podnośnika. I drugą najważniejszą rzeczą, którą musicie zrobić, te śruby są na fasolkach. Wszystkie. Ich musicie idealnie prosto ustawić, bo możecie ją przesunąć do góry, w bok, w prawo, w lewo, góra, dół. Później może być sytuacja taka, że przednia szyba z przednich drzwi zajdzie Wam za lewą, znaczy za tylną, przepraszam. Aczkolwiek może dopiąć dach szybę i będzie za bardzo napięta. Też może szczelić, może Wam huczeć. I zwróćcie sobie uwagę na tą śrubkę tutaj. Akuratnie tutaj jest w porządku. To jest tak zwana prowadnica. Pod spodem znajduje się teflonowa podkładka, która się też lubi wycierać. I przy pracy tej szyby zaczyna po prostu szyba chodzić na boki, tłuc się. Trzeba to przesmarować, tak jak tutaj, żeby to chodziło po prostu płynnie. Również tą linkę przesmarujcie, bo dość często się dzieje tak, że jak ona chodzi na sucho, to linka po prostu się szczępi i za chwilę macie podnośnik do wymiany, a te podnośniki należą do najtańszych. Zresztą jak wszystkie części, jeżeli chodzi o szyberdach w tym samochodzie. Tu na dole macie również śrubę na fasolce. Ona musi być centrycznie prosto ustawiona w stosunku co do tej fasolki. O tym regulujecie cały podnośnik szyby i ustawiamy ją centralnie na środku. Nie w prawo, nie w lewo, nie wiem jak tam się Wam po prostu uda. Trzeba go ustawić centralnie prosto. Podnośnik mamy już zamontowany. Teraz bierzemy się za składanie boczka. Na co zwróćcie jeszcze uwagę, jak będziecie demontować tą szybę, uważajcie na tą uszczelkę, bo ona jest tak licha, że potrafi się po prostu oberwać. Jeżeli Wam się oberwie, będzie Wam się lała woda do środka. Generalnie tutaj, o tędy. U mnie ona jest cała, nic się jej nie stało. I będziemy się brali za wymianę tej tulejki. Jeżeli chodzi o tą tulejkę, która znajduje się tutaj, odkręcamy Torxa, tą śrubkę. Ja to dorabiam.
Dotaczam to z tulejki teflonowej na tokarce. Wam też to proponuję zrobić, bo zrobi Wam to jakiś tokarz za 20 zł. A jeżeli byście chcieli zamówić w serwisie, to cały zestaw kosztuje około 750 zł, bo nie występują te tulejki na sztuki. Szyba jest zamontowana. Jak zwrócicie tutaj uwagę, wszystko jest ustawione tak, jak powinno. Tulejkę wymieniłem, bo miałem w zapasie kilka. Tak teraz jest prościutko. Szczelina jest jednakowa. Tutaj tak samo. Szyba dolega bardzo dobrze. Tutaj szczelina też się zrobiła równiutka. Już nie wychodzi po prostu na błotnik ta klapa. Tak się otwiera i zamyka. Szyby się zsuwają. Czyli zabieg się udał. Pozdrawiam.